Dzień dobry, kochani. Witam Was na kanale Jolki Trzy Dobre Światy. Dzisiaj 22 maj 2025 roku. Czwartek, jak wiemy, czwartek to dzień Jowisza. Jowisza mamy w tej chwili w Bliźniętach, więc już mówiłam o tym aspekcie. Jowisz w Bliźniętach nie czuje się zbyt dobrze, bo bliźnięta są bardziej analityczne, Jowisz bardziej ta energia jest wizjonerska, skierowana tak na szersze widzenie prawopokulowe, na wyobraźnię, na patrzenie na świat zupełnie z innej perspektywy. Ja tu muszę podkładać. O. I moi kochani, już tutaj wypadło, już to zabieram. Głupiec, jakiś nowy początek. Głupiec, jemu przyporządkowana jest planeta Uran. Uran, jak wiemy, jest, wiemy albo i nie wiemy, ale mi się wydaje, że już czasem o tej planecie mówiłam. Tu mamy emocje króla kielichów. Uran, moi drodzy, jak i ten głupiec, jest bardzo planetą skierowaną na eksplorację, na działanie, na poszukiwanie nowych rozwiązań. Uran jest planetą, która wnosi w nasze życie niespodzianki, rewolucje i taką też jest droga wędrowca, który rozpoczyna z ufnością swoją przygodę. Głupiec jest kartą Wielkich Arkan, która rozpoczyna i można powiedzieć kończy Wielkie Arkana, bo może ona mieć tak jak tu 0 albo 22. Więc jest to też karta początku i po przejściu swojej drogi nowego cyklu. 22. 22 to jest też energia dzisiejszego dnia. Jakby nie było, mamy 22.
I już tutaj nam się paź mieczy jako pierwszy pokazał. Więc znowu coś związanego z odkryciami, z nauką, z wiadomościami. On tu trzyma wielkiego dmuchawca i można powiedzieć puszcza wici albo zdobywa informacje, stoi na książkach. Jest to karta, która mówi o tym, że w tym gąszczu informacji można się zagubić, a przy karcie głupca, moi kochani, jest to podpowiedź, żeby w tym, co się pojawia, być dojrzałym i odpowiedzialnym, bo tutaj możemy, i taki jest trochę paź mieczy, mieć skłonności do złych wyborów, tak? Z tą kartą głupca. Do tego, że możemy tak <laughs> polecieć z fantazją za bardzo przy tym uranie. Warto tu, <coughs> przepraszam, korzystać z intuicji, bo głupiec ma dużą intuicję i jak się przyjrzymy tej karcie, mimo że stoi nad przepaścią, on się zwraca do światła, czerpie z tego światła moc, energię, ze słońca oczywiście, bo tu jest słoneczko jako to światło pokazane. Słońce to jest też, można powiedzieć, ta część nas, nasza osobowość, która tu przyszła właśnie doświadczać i poznawać różne opcje własnego doświadczania, zobaczyć wszystkie blaski i cienie. Oczywiście nie jest to możliwe w jednym życiu, więc moja gdzieś tam wewnętrzna filozofia mówi, że nie jesteśmy tu pierwszy raz, możecie się z tym nie zgodzić, ale też można powiedzieć, że w pamięci komórkowej niesiemy wiele ze sobą pamięci naszych przodków. Można i tak to rozumieć. Każdy niech sobie tam we własnym sercu to rozpatruje. Już nie będę czekać, aż sama wypadnie druga i trzecia karta, tylko je wylosuję.
Kochankowie, karta wyboru i król buław. Na spodzie, bo przełożyłam 9 mieczy. Niedawno mówiłam o tej energii 9 mieczy. Spójrzcie, jak ta postać czuje się obserwowana. Ona ma wiele spojrzeń na sobie, boi się tej opinii ludzkiej. Ja tak bym to widziała i w tej akurat karcie widzę właśnie taki lęk przed oceną. Kto co może we mnie odkryć? No właśnie, co może odkryć? A może to jest ten lęk, co ja w sobie odkryję? Czemu ja dam uwagę, albo co boję się w sobie zobaczyć? Moi kochani, tutaj dobrze jest znowu przy tej wędrówce naszego głupca tarotowego wybierać mądrze, wybierać świadomie, spoglądać, czy moje kroki nie są lekkomyślne, czy ja biorę odpowiedzialność za swoje wybory, bo przy tej energii giermka mieczy możemy natknąć się na brak własnej odpowiedzialności. Ten król jest niesamowicie pewny siebie. Popatrzcie się. W tej talii on <coughs> idzie i tak jakby ogłaszał swój sukces. Więc nie bądźmy za pewni. Oczywiście w innej konfiguracji można by powiedzieć, żebyśmy byli pewni i żebyśmy dobrze sprawdzali każdą informację, a już zdobywszy tą pewność, tutaj mamy tych kochanków, kartę też wyboru, podążali za własnym powołaniem, własną drogą, własną ścieżką.
I zobaczmy, co karty tu podpowiedzą. Cierpliwość. Bądźmy dla siebie cierpliwi, moi kochani. Zaufaj wyższej sile życiowej, ona wie, co jest dla ciebie najlepsze. Pamiętaj o tym, jeśli zostaniesz poproszony, by poczekać, to czas, który ma cię przygotować na coś jeszcze lepszego niż to, czego się spodziewasz. Przyjmij więc postawę pełną akceptacji, odpręż się i wykorzystaj ten czas na przemyślenia. Poproś swojego anioła, aby był przy tobie podczas oczekiwania, tak byś mógł słuchać wskazówek Boga. Nie działaj lekkomyślnie i pośpiesznie, kierowany niższą wolą, czyli bez tej odpowiedzialności, bez zastanowienia, bez refleksji, jak to dziecko, które się <laughs> wypuszcza na pierwszy podbój, a jeszcze nie zna wszelkich zagrożeń. Gdy nadejdzie właściwy czas, a ty będziesz gotowy, otworzą się następne drzwi. Cierpliwość jest zawsze wynagradzana. Afirmacja. Wszystko dzieje się we właściwym czasie. Moi kochani, dzisiaj też mamy koniunkcję Księżyca z Saturnem i z Neptunem. I ta koniunkcja przypomina nam, że przemijanie jest wpisane w ludzką naturę. Nasza droga też przemija i jej odcinki ulegają zmianie w miarę jak podążamy własną ścieżką, odkrywamy nowe możliwości, omijamy wiele wyzwań, przeszkód i zdobywamy doświadczenie. I od nas zależy, na ile jesteśmy wnikliwi, na ile jesteśmy też odważni. Uran jest odważny. On jest rewolucjonistą. On przynosi nam czasem nagłe zwroty akcji. I moi kochani, tutaj nasza dojrzałość i takie dojrzałe podejście do własnych wyborów, do własnych decyzji może nam powiedzieć, czy to, co zamierzamy, nas nie przerośnie.
Ale też nie kupujmy takiego lęku, żeby nie podejmować wyzwań. Bądźmy po prostu cierpliwi. Cierpliwi i ja bym jeszcze do tego dodała z takim przenikliwym umysłem, z takim umysłem ciekawym, który poszukuje rozwiązań, jeżeli pojawią się trudności, bo głupiec jest otwarty, on z taką pełną ufnością i nadzieją podąża. Wypadło za dużo tych kart, jeszcze trochę. Dobrze, weźmy tą. Kupawka, tak się ta lalka nazywa. I co kupawka nam chce powiedzieć? Uwolnienie, oczyszczenie i pożegnanie. Zaufaj temu, co nadchodzi, wraz z oddaniem swoich trudności. Ten głupiec, on się powierza. On wie, że w jego drodze prowadzi go coś większego od niego samego, dlatego tak ufa i z taką ufnością bez zbędnych bagaży. Na tej karcie on nie ma żadnych bagaży, bo w innych kartach on ma taki tobołek na kijku i jest przy nim w innych kartach przeważnie pies, który przed czymś go ostrzega, czasem zatrzymuje, a może po prostu radośnie podąża z nim, żeby mu towarzyszyć. A kupawka nam podpowiada, że została ona wykonana na przesilenie letnie, święto oczyszczenia ze starego i otwarcia na nowe. Do rąk kupawki przywiązano wstążeczki symbolizujące bolesne sytuacje lub te cechy, z którymi chciano się już pożegnać, a następnie rzucano lalkę do rzeki, oddając trudności żywiołowi wody. Za moich czasów to się marzanną chyba nazywało, tak mi się wydaje, żeśmy chodzili topić marzannę.
Kupawka uczy cię tego, jak ważne w życiu kobiety jest oddawanie trudności. Można to zrobić, dzieląc się swoimi przeżyciami z osobami starszymi wiekiem, wiedzą lub doświadczeniem oraz prosząc o pomoc. Trzeba też pamiętać, że dopóki upieramy się przy tym, co jest właściwe i co ktoś powinien zrobić, zamykamy sobie możliwość otrzymania i przyjęcia wsparcia. Lalka ta jest także zwiastunem nowego etapu w Twoim życiu. Zwracaj jednak uwagę na to, byś najpierw rozstała się ze szkodliwymi przekonaniami, toksycznymi relacjami oraz nawykami, które szkodzą Twojemu ciału i duszy. Dopiero wtedy zrobisz miejsce na to, co już puka do Twoich drzwi. Rozstała się ze szkodliwymi przekonaniami i toksycznymi relacjami. I zaufała, moi drodzy. Jeszcze mamy jedną talię. Tradycyjnie w miesiącu maju, już jest koniec miesiąca, 22 dzień. Jest to też energia Dnia Uniwersalnego 9. Dziewiątka to Neptun, Mars i Pluton. Więc tutaj już wiele razy mówiłam, że ta dziewiątka jest taka bardzo altruistyczna, więc chcemy wyjść do ludzi, chcemy pomagać. Neptun tu wytwarza to pole takiej bezwarunkowej miłości, zrozumienia. Mars zachęca do działania, a Pluton może nam pokazywać głębsze potrzeby tych, do których wyruszamy. Pamiętamy, jak mówiłam o Plutonie, <laughs> że on wymiata spod dywanu. On nie ma... Oj, poleciały dwie, bierzemy ze spodu. Marzenia. Przepiękne. A ta druga Archanioł Gabriel. Już też ta karta Archanioła Gabriela nam towarzyszyła i w jednych, i w drugich kartach. Wysłannik twórczości i nadziei. No może właśnie ktoś czeka na taką pomocną dłoń. Wibracja 22, dwa księżyce, więc tu jest potężna intuicja i w czwórce jest to działanie na dużą skalę. Też dziewiątka i 22 kojarzy się z podróżami, z dalekimi podróżami, więc możliwe, że coś będziemy planować. A marzenia mówią, żeby uwierzyć w swoje marzenia.
Ja sobie tu odnajdę. Uwierz w siebie i sięgaj gwiazd. Ja tu już tutaj, o, jeszcze. Masz w sobie odwagę, cierpliwość i pasję, by dokonać zmian. Tylko ty ponosisz odpowiedzialność za urzeczywistnienie swojego marzenia, ale pamiętaj, że nie ma nic za darmo. Ich spełnienie może wymagać czasu, energii oraz poświęcenia. Potrzeba także do tego przygotowań, determinacji oraz wysiłku. Nigdy nie idź na kompromis i nie rezygnuj z marzeń. Uwierz w siebie i uwierz w swoje marzenia. Mantra: wierzę w podążanie za swoimi marzeniami. Moi kochani, cierpliwość, sprawdzanie dokładne wszystkich rozwiązań, aby nie popełniać błędów, żeby się nie spieszyć. Rozwaga w tej karcie kochanków, czyli takie mądre wybory, z kim chcę iść. Bo popatrzcie się, czy ten głupiec tu właśnie nie chce sięgać gwiazd. On idzie za swoim marzeniem, on za nim podąża. On jest spontaniczny, chętny na nowe przygody, tak jak i Uran. Więc bądźmy otwarci na taki flirt z życiem, na pozwolenie sobie pociągnąć się tej energii wiosny, radości, otwarcia na nowe, bo to jest nowy początek. Przy okazji też <clears throat> zwróćmy może uwagę na dzieci, bo tak mi teraz przyszło, przyleciało, nie wiem skąd, że żeby zobaczyć na swoje pociechy, to już jest czas po egzaminach, zbliżają się wakacje, czy u nich wszystko w porządku, czy nie są zbyt obciążone, przytłoczone <laughs> po całym roku nauki. Może nas potrzebują. Także Informacji jest mnogo, ale to, co dla nas, nie bójmy się zmian, nie bójmy się otwartości na nowe. Jeszcze dopowiem tyle tylko, że dzisiaj o 18, po 18, chyba 18:25, Księżyc przejdzie z ryb do barana. Jest to zupełnie nowa energia i wraz z tym przejściem z takiego czasu melancholii, zadumy wejdziemy właśnie w taki czas chęci odzyskania własnej mocy. Barana władcą jest Mars, a ten Mars jest w trygonie z Wenus, w tym takim fajnym, pozytywnym aspekcie. I właśnie ten aspekt przyniesie takie rozluźnienie, taką chęć właśnie zabawy, pójścia w nowym kierunku, odkrywania, eksploracji tego, co nowe, badania. Nie bójmy się przygody, przygody zwanej życie. Jak w podróży. Jak jedziemy na wycieczkę, to właśnie poszukujemy nowych miejsc, ciekawych zakątków, nowych wrażeń, odpoczywamy. Pozwólmy sobie na taką beztroskę, w cudzysłowie, ale odpowiedzialną beztroskę, biorąc za siebie odpowiedzialność, aby niczego nie przeoczyć, nie popełnić błędu, aby nie być za szybkim też w swoich osądach. I pozwólmy życiu się ponieść i zaczerpnąć trochę przyjemności z tego, co się wydarza. Jest czwartek, jutro już piątek, <laughs> za chwilę znowu weekend, więc cieszmy się, że to już bliżej niż dalej. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną. Życzę Wam cudownego dnia. Nie przestawajmy marzyć. Jeszcze przypomnę tą piękną kartę marzeń. Bądźmy cierpliwi, jeżeli coś nie przychodzi od razu. Pamiętajmy, że tylko dzieci mają coś takiego w sobie, że potrzebują natychmiastowej gratyfikacji, a my niestety powinniśmy się albo stety uczyć tej cierpliwości, tej popędliwości, aby nie popełnić błędów, albo nie jesteśmy wolni od błędów, każdy je popełnia, aby popełnić ich jak najmniej i żeby nie były <laughs> bolesne przede wszystkim. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj usłyszeliście, będzie pomocne że się Wam do czegoś przyda i życzę Wam cudownego czwartku.